Subiekt nexo, nexo Pro. Korygowanie terminu płatności. W wersji 52 Subiekta wprowadzono na korektach faktur zakupu i sprzedaży możliwość korygowania terminu płatności odroczonych. W widocznej korekcie możliwe jest skorygowanie terminu płatności albo z poziomu menu operacje, koryguj dane formalne, termin płatności lub bezpośrednio w polu płatności odroczone w menu znajduje się opcja koryguj termin płatności. W oknie możliwe jest uzupełnienie sekcji po korekcie nowym terminem płatności. Zmianę należy potwierdzić przyciskiem OK i kolejno można zapisać korektę. Informacja o korekcie terminu płatności znajduje się także na wydrukach dokumentów. Opcja działa analogicznie dla płatności raty z wieloma terminami płatności. Można skorygować każdy z nich. Informacja o korekcie terminu płatności znajduje się także na wydrukach dokumentów. Po zapisaniu korekty zmiana znajduje swoje odzwierciedlenie w module Rozrachunki i w module Rozrachunki nierozliczone raty. W module możliwe jest włączenie kolumny Korekta terminu płatności.